Cześć, witaj. Nazywam się Karolina Piotrowska i jestem psychologiem. Zajmuję się głównie rozwojem seksualnym i seksualnością dzieci oraz dorosłych. Dzisiaj chciałabym zastanowić się z Tobą nad takim pytaniem. Dlaczego rozmowy o seksie z małym dzieckiem są ważne? Czy kiedykolwiek się nad tym zastanawiałaś? Pomyśl o tym chwilę sama, a później posłuchaj moich trzech istotnych argumentów. Po pierwsze, pokazujesz, że ten temat jest dla Ciebie okej. Czyli w momencie, kiedy reagujesz otwartością i spokojem na zadawane pytania, bądź sama inicjujesz pewne rozmowy, pokazujesz, że wszystko jest w porządku. Ten temat też Ciebie dotyczy i jesteś gotowa na rozmowę. Dzięki temu w przyszłości Twoje dziecko nie będzie miało oporów przed przyjściem do Ciebie i porozmawianiem na znacznie bardziej skomplikowane tematy dotyczące zdrowia, intymności, samego seksu, doświadczeń związanych z seksem. To wszystko sprawia, że te początkowe rozmowy mają niezwykle ważne znaczenie. Jeśli na początku pokażesz, że seksualność jest dla Ciebie zła, a cielesność nie istnieje, ciężko będzie Ci zbudować później taką nić zaufania i porozumienia, która pozwoli porozmawiać z nastolatkiem o seksie. Po prostu wtedy te Twoje dzieci nie będą na to gotowe. Będą wiedziały, że całe życie byłaś anty i teraz nie będą też czuły potrzeby, żeby rozmawiać z Tobą o swojej seksualności. Dwa. Pozostając otwarta, pokazujesz, że temat seksualności dotyczy wszystkich, i dorosłych, i dzieci. Dzięki temu Twoje dziecko będzie się czuło bezpieczne i akceptowane w swojej podróży. Będzie wiedziało, że nie jest odludkiem, które doświadcza czegoś niezrozumiałego czy dziwnego. Będzie wiedziało, że to, co przeżywa, jest wspólne dla nas wszystkich jako ludzi. Dzięki temu z kolei będzie podchodziło do seksu i cielesności naturalnie. To w przyszłości ułatwi mu budowanie szczęśliwej, zdrowej i opartej na szacunku i zrozumieniu relacji z innymi ludźmi, a przede wszystkim na zrozumieniu i akceptacji samego siebie. Trzy. Pozostając otwarta, rozmawiając, wchodząc w dialog, dajesz pewien niewerbalny przekaz. Mówisz, seks jest okej, seks jest dobry. Dzięki temu w przyszłości twoje dziecko uniknie trudności natury seksuologicznej. Niestety w gabinetach seksuologów bardzo często pojawiają się ludzie, którzy mają trudności z za małym libido, z odczuwaniem przyjemności, z umiejętnością bycia w parze, w relacji, w ogóle z wchodzeniem w relację czy z poczuciem bliskości. Tego wszystkiego można by było uniknąć w większości przypadków, jeśli od początku przekaz o seksie byłby dobry.
Dlatego wchodząc w rozmowę ze swoim dzieckiem, tak naprawdę dajesz mu bardzo dużą przestrzeń. Pokazujesz, że seks jest dobry, seks jest okej, seks jest dla ludzi. Pozwalasz mu eksplorować, a przy tym pozostajesz otwarta i nie wykluczasz samej siebie z tej gry. Podsumowanie tego jest takie. Jeśli od początku będziesz zamknięta, nie licz na to, że twoje dziecko kiedykolwiek zwróci się do ciebie z pytaniem o to, co zrobić w swoim życiu seksualnym bądź intymnym. Jeśli chcesz w przyszłości otwarcie rozmawiać ze swoim dzieckiem o seksie, początek jest właśnie teraz, kiedy twoje dziecko jest małe, a ty jesteś dla niego wzorem do naśladowania i jedynym autorytetem. Wykorzystaj to mądrze. Jeśli nie do końca wiesz, jak się za to zabrać, jeśli nie jesteś pewna, czy potrafisz, czy jesteś na tyle otwarta, albo po prostu chciałabyś lepiej poznać i zrozumieć rozwój seksualny małego dziecka, zapraszam Cię na szkolenie online pod tytułem Rozwój seksualny małego dziecka. To pierwsze takie szkolenie w Polsce realizowane online.